Ciebie na Eurowizji nie zobaczymy.
Niepotrzebne mi to jest. Ja mam tyle fanów w Polsce, znaczy Polaków i w Polsce, przepraszam, za granicą, czyli w Europie i na świecie. Teraz lecimy do USA z kolendami, wszystkie bilety wyprzedane. No po prostu, no Boże, no tylko się cieszyć.
No właśnie, tam będzie też Edyta Górniak i Justyna Steczkowska.
O. Alicja Węgorzewska, Kamil Bednarek, Rafał Brzozowski, Staszek Karpiel-Bułecka. No widzisz, no i będzie Marcin Miller <laughs> i zespół Classic. Zatem no można, pewnie, że można. Mamy do zaśpiewania wspólne kolendy. Po prostu kolendy, zrozumcie, śpiewamy kolendy. To nie będzie wywyższanie się, kto śpiewa lepiej, chociaż różnie to może być. Jedziemy po prostu tam do Polaków, żeby śpiewać razem kolendy. Od Disco Polo też może śpiewać kolendy.